Zacznijmy może od działania, które jest w mianowniku, bo ono jest dłuższe. W pierwszym nawiasie mamy odejmowanie dwóch ułamków. 1 siódmą i 1 trzecią doprowadzimy do wspólnego mianownika, to będzie 21. To oznacza, że troszeczkę może niżej to zapiszę. To oznacza, że będę miał tak 3 21 odjąć 7 21. Ok. Tutaj nawiasik stosujemy i to mnożymy przez 35 setnych. Super. Następnie odejmujemy 1 całą i 2 trzecie i tą liczbę zamienię na ułamek niewłaściwy. To jest 5 trzecich. 5 trzecich. Tu może zamienimy znak dzielenia na mnożenie, ale jeszcze zobaczmy, mamy minus 2 całe 1 drugą, to jest minus 5 drugich. Tak. Jak odwrócimy ten ułamek, to otrzymamy minus 2 piąte. Ok, teraz kreska ułamkowa na całości. Idziemy do licznika. W pierwszym nawiasie zamienimy 1 całą i 1 szóstą na 7 szóstych. Od tego odejmiemy 7 dziewiątych. Wspólny mianownik to jest 18, więc 7 szóstych jak przemnożymy przez 3 trzecie, to mamy 21 osiemnastych. Odjąć i teraz 7 dziewiątych przemnażam przez 2 drugie, otrzymuję 14 osiemnastych. No i to się równa 7 osiemnastych. Więc tutaj sobie wpiszemy 7 osiemnastych i to będziemy mnożyli przez odwrotność ułamka, który wyjdzie nam tutaj w tym działaniu. Ile nam wyjdzie? Zobaczmy. 1 cała 1 trzecia to jest inaczej 1 cała 2 szóste. Odjąć 1 szósta. To się równa 1 cała 1 szósta. To się równa 7 szóstych. Czyli pomnożymy przez 6 siódmych. Dobra, to wyrzucamy. I teraz znów przechodzimy do działania w mianowniku. Jak odejmiemy takie dwa ułamki, to otrzymamy minus 4 dwudzieste pierwsze. To pomnożymy przez 35 setnych. Ok. I teraz uwaga. Tutaj mamy mnożenie. Na pewno minus z minusem to jest plus, więc zapiszę sobie plusik, żeby nie zapomnieć. Następnie skrócę tą liczbę z tą liczbą do jedynki i zostaną nam 2 trzecie. Więc tutaj dodaję 2 trzecie. Może jakoś to tak ładniej spróbuję zapisać. 2 trzecie. Dobra. Teraz tak, kreska ułamkowa.
U góry tutaj siódemki nam się ładnie skrócą, szóstka z osiemnastką ładnie się skróci do 1 trzeciej. Dobra. I teraz tak, wracamy do mianownika. Czwórkę i setkę skracam przez 4. 35, 21 skracam przez 7. I mogę jeszcze skrócić piątkę 25 przez 5. Więc w mianowniku zostanie nam minus 1 piętnasta. Dodać 2 trzecie. Od razu może 2 trzecie zamienię na 10 piętnastych i liczbę z licznika przepiszę. I teraz mam 1 trzecią podzielić przez 9 piętnastych. To jest 1 trzecia razy 15 dziewiątych. Skrócę trójkę piętnastkę przez 3. Zostawię 5 dziewiątych. No i na koniec musimy jeszcze policzyć 80% tej liczby, czyli to będzie liczba po zmniejszeniu o 20%. 80% to jest 80 setnych razy 5 dziewiątych. I tutaj sobie poskracamy piątkę, setkę przez 5, to z tym przez 20 i stąd otrzymujemy 4 dziewiąte.